ChatGPT zaczął dodawać znaki wodne w tekście, który od niego kopiujesz, i pozostają one ukryte niezależnie od tego, gdzie wklejasz ten tekst. Word, Google Docs. Chodź, pokażę Ci, jak łatwo je znaleźć i usunąć. Nowe modele O trzy i O cztery mini korzystają z tak zwanych prawie niewidzialnych znaków spacji, czyli nie tych, które pojawiają się po naciśnięciu spacji na klawiaturze, ale takich jakby wąskich i nierozdzielnych spacji. Wiem, że to może brzmieć dziwnie, ale posłuchaj dalej, to naprawdę proste. Często pojawiają się one między liczbami, procentami i tak dalej. Najczęściej pojawiają się one wtedy, kiedy generujesz sobie długie teksty. Jeśli chcesz je wykryć, to wystarczy, że wejdziesz na tą stronę i wkleisz swój tekst. Zobacz, na prostym przykładzie. Widać, jak dużo jest tych dodatkowych znaków. Żeby łatwo i szybko ich się pozbyć, biorę mój tekst ChatGPT, wklejam do tego narzędzia. Tutaj widzimy wszystkie ukryte znaki. Wybieram daną część tekstu, kopiuję, wklejam i naciskam znajdź wszystko. Jak widzisz, od razu znalazł każdą ukrytą spację. Klikam usuń i wszystkie zniknęły. Oficjalnie właściciele sztucznej inteligencji nie przyznają się do tego, żeby stosowali te znaki wodne celowo. Na swoim oficjalnym profilu tłumaczą, że to tylko przypadek przy tak dużych zbiorach danych. W sumie myślę, że to bardzo prawdopodobne, bo po co by mieli to robić? Ale kto wie, daj koniecznie znać, co myślisz, i zaobserwuj mój profil po więcej takich ciekawostek.